Szariki. Ale nie ma nikogo, żeby zapytać. Do Budapeszty. Tu mamy takie tygryski po trzydzieści złotych sztuka. Taki glazerek. Jeden biały jest. Stare, stare po stówie są. Za parę.
U mnie nie ma tajemnic, jak u niektórych.
Po pięćdziesiąt złotych mamy takie.
Tygry po trzydzieści złotych, nie?
pięćdziesiąt złotych staropolskie.
Mydełki po dwadzieścia złotych. Przeciętnie.
Wydymki po dwadzieścia, a ten nefek?
Newka siedemdziesiąt złotych samiczka i ten białogłówek piętnaście złotych.
siedemdziesiąt, siedemdziesiąt nef.
A to jest, co to jest? To jest ten taki, nie? Tak mieszana, to ten
Takla. No taka mieszana, bo głowę ma trochę tako.
z jasnym, nie? Coś takiego.
Krzyżówka to jest. Bardziej. Takla ma inną, inną głowę.
Kolega, kolega mi dał, ja mówię, ja nie wiem, co to jest.
Nie, to krzyżówka.
To mówię,
Takie staropolskie po pięćdziesiąt złotych sztuka.
jest nic.
Tu mamy czepli, całą klatkę. Tu mamy takie widymki. Jaka cena?
Pięćdziesiąt.
Po pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt.
Żółta, Waldek, wiesz. Samczyk żółty, tak?
Ja nie, nie lubię takich mieszanek.
Dwie pary.
Niby i jak nie patrzone.
Czerwone rozparzone. Nie? Tam to tak się kurwa parzą i tak się kurwa kręcą.
pięćdziesiąt złotych.
Ile?
O, zostały kupione widymki sto złotych. Tu mamy boki. Mikołaje. Też gdzieś poszedł hodowca. Tygrysy po pięćdziesiąt złotych sztuka.
Tu mamy georgiewskie. Ile te georgiewskie? Stówka. Georgiewskie. Jeden biały z grzywą, drugi niebieski. A te białogłówki?
Po dwie dychy za sztukę.
Po dwie dyszki za sztukę. A tutaj te?
Po stówie za sztukę. Za parę.
Pięć dych sztuka. Boki permskie. Perskie, perskie, persy, persy. Z Litwy.
Co?
Para jest?
Para. Czerwony samiec, żółta samica.
Ile je cenisz?
Cztery dychy.
Te, cześć, cześć. Dużo tygrysów dzisiaj. Molemansów. Tu mamy Amerykany. Z Litwy, z Litwy, to litewskie. Też pocztowe. Mamy też Budapeszty łebciate.
Kurwa, kurwa, później dwie pary zmarnowali. Kurwa, a i i teraz mają młode, nie?
Żałobna.
To ja
Na bossa.
Ile za te wszystkie?
Tu mamy garłacze. Garłacze.
Czajki. Czajki, loczki mamy. Brodawczaki białe. Tu mamy też newki żałobne. Budapeszty. Pancerka żółta.
A ten samiec to który?
Papuszki faliste.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Łyski.
Tak, tak, widać, że...
Mamy sybrytki. Jaka cena ich? Jaka cena?
Cena sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia za parę, tak? sto dwadzieścia para.
Para.
sto dwadzieścia para sybrytki, ten pięćdziesiąt kogut.
Ten pięćdziesiąt.
Tu mamy całą klatkę z panców, sroka. Od dwudziestu złotych sztuka. Cała klatka z pancerów. Tu mamy boki. Dzięki. Tu mamy silkę koguta. To twój? Kupiłeś chyba, co?
Mam trzy, parę mam, ale jednego trzeba sprzedać, bo on się bije strasznie.
Jaka cena?
Co?
Jaka cena?
Dla ciebie? Dla ciebie to za sto.
To nie.
A jak dla nich to za sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia. sto dwadzieścia silka. Mamy wydymy, plajwindry. Tak to wygląda. Zaraz będzie deszcz chyba, bo pogoda się zepsuła. Grochowe, żałobne.
Zdjęcie do zdjęcia musi być większe.
Tak.
Pozować, pozować, nie?
Znaczna baczność. Cześć, cześć.
Karzełek łapciaty, czarny. Tak to wygląda. Tu mamy dryery, strzałki,
Chuj z nim. Ale nic, nic nie tego. To ciężko trafić, żeby kurwa takie
szaryki czarne.
Kurwa, tydzień czasu siłą. Żonka mówi, wypuścimy.
Szaryki czarne mamy. Po ile? Młode po pięćdziesiąt złotych, stare po stówie, tak? Pocztowe.
Młodziutkie zdrowiutkie to.
Na te, na, ro, na rozjazd muszę wyskoczyć.
O, tam już.
Cześć.
Co, już wróciłeś? I co, już lot jest czy nie ma?
Tak, ile te... Ile... Jeszcze nie.
Ale co, będziesz ściągał?
No, to, to muszę coś nabyć od ciebie chyba. <laughs> Po ile masz te boki?
Po cztery dychy za łeb.
Po czterdzieści mamy takie boki. Mikołaje. Czarne i żółte. Młode. Tu mamy pawiki indyjskie. Białe. Z ciemnymi ogonami. A te na ciemnych ogonach ile masz?
osiemdziesiąt para.
osiemdziesiąt. Te białe indyjskie?
Stuwa.
Stuwa białe indyjskie. Pawiki.
My tam na lewo poszli. Trzeba bagaża.